Słoneczka moje, posłuchaj mnie uważnie. Bóg jest źródłem. Bóg jest źródłem tego całego wszechświata, nie tylko Ziemi, tylko wszechświata, tej nieskończoności, tego czegoś wielkiego, olbrzymiego. To nie jest na pojęcie naszego umysłu. A że Cię stworzył na swoje podobieństwo, słuchaj uważnie, co mówię. Stworzył Cię na swoje podobieństwo, czyli stworzył Ciebie, a Ty jesteś wszystkim, czyli jesteś swoim wszechświatem, czyli On jest Bogiem tego wszystkiego, czego Ty nawet nie widzisz, a Ty, stworzona na Jego podobieństwo, jesteś Bogiem swojego wszechświata. Ty jesteś wszystkim, wszechświatem, wszystkim jesteś Ty. Rozumiesz, o co mi chodzi? Rozumiesz, jaką Ty masz moc? Ty rządzisz swoim wszechświatem. On Ci dał taką moc, stworzył Cię na swoje podobieństwo i jesteś Bogiem swojego wszechświata. Punkt i kropka. Rozumiecie, co ja do Was mówię? Taką macie moc. Macie moc kreacji, nic nie istnieje, póki tego sobie nie wyobrazisz, póki to się nie zmaterializuje, czyli myślisz, wizualizujesz, fokus, energy, stworzenie. Rozumiecie, o co mi chodzi? Jesteście potężni. Bóg was stworzył na swoje podobieństwo. Wy nawet sobie sprawy nie zdajecie, jak wielcy jesteście. Rozumiecie? Piszcie, czy to jest zrozumiałe. Buziaczki, pięknego dnia.